Każdy wie, że tego typu przeciwnicy są bardzo, bardzo wymagający, e, grają na dużej intensywności, cały czas starają się odbierać, odbierać piłkę wysokim, wysokim pressingiem, e, a my w odpowiedni sposób na to zareagowaliśmy, w odpowiedni sposób sobie z tym, z tym poradziliśmy. Oczywiście cieszy również e, zwycięstwo w tym, w tym spotkaniu, ale oprócz tego zwycięstwa cieszy wiele innych, innych rzeczy. Przede wszystkim ciężka praca, którą zawodnicy wykonali podczas tego meczu kontrolnego, jak i również to, jak realizowaliśmy założenia w trakcie meczu, które sobie założyliśmy na odprawie przedmeczowej. A trzecia taka najważniejsza sprawa to myślę to, że potrafiliśmy pomimo niekorzystnego wyniku odwrócić losy tego, tego spotkania i wygraliśmy trzy do dwóch i to było widać na, na boisku, jak bardzo zespołowi zależy na tym, żeby to zwycię- ten, ten mecz zwyciężyć i to na pewno bardzo, bardzo cieszy. Pomimo tego, że przegrywaliśmy jeden do zera, było widać na, na boisku i wśród zawodników tą, tą chęć wygrania, odwrócenia losów tego, tego spotkania. Było słychać pozytywne komunikaty, co na pewno jest bardzo, bardzo budujące. I z wyniku jeden zero potrafiliśmy doprowadzić do wyniku dwa jeden. Później bramka wyrównująca, ale my cały czas, cały czas wierzyliśmy i to było widać na, na boisku i widać było to, jak bardzo zawodnikom zależy, żeby, żeby doprowadzić do, do zwycięstwa i też się tak, tak udało. Na pewno jesteśmy bardzo z tego zadowoleni.
Tak, cieszymy się, że, że wygrywamy, bo nabieramy pewności siebie tak naprawdę w tych sparingach i to jest dla nas ważne, żeby oczywiście bardzo ciężko i bardzo mocno pracować na treningach, ale te gry, te gry sparingowe mają też, też pokazać trenerowi, w jakim jesteśmy miejscu, ale, ale też nadać nam trochę takiej pewności siebie, bo wiemy, że, że, że bardzo jest to nam potrzebne, żeby dało nam takiego optymizmu przed nadchodzącą rundą, która będzie bardzo ważna i myślę, że, że fajnie, że wygrywamy te sparingi, bo, bo to tak jak widać po chłopakach naprawdę niektórym bardzo, bardzo fajnie na nich wpływa.
Rywal postawił dosyć solidne warunki, grali agresywnie, grali wysoko, ale, ale to też było fajne dla nas przetarcie. Próbowaliśmy, spróbowaliśmy różnych metod wyjścia spod pressingu, granie wysokim, wysokim pressingiem, czy też w pewnych momentach niskim, także na pewno fajny materiał szkoleniowy.
No te błędy się zdarzają, dlatego że ten okres przygotowawczy jest bardzo ciężki i te nasze nogi nie są takie optymalne, jakie, jakie będą, będą w lidze, więc te błędy na pewno w sparingach będą się zdarzać.
Miejmy nadzieję, że jak najmniej, bo, bo oczywiście nie chcemy tych błędów, ale no pracujemy nad tym, żeby było ich jak najmniej i oczywiście, tak jak powiedziałeś, te błędy się zdarzają, ale robimy wszystko, żeby, żeby zapobiegać im i ewentualnie, jeżeli się pojawiają, to, to za chwilę je naprawiać i, i strzelać więcej bramek od przeciwników i wygrywać mecze. Także y, oczywiście nie jest najważniejszy wynik tych gier sparingowych, ale, ale on też jest bardzo, bardzo ważny i, i cieszymy się po prostu, że wygrywamy.
To piłka nożna to gra błędów. Kto ich popełnił mniej, ten wygrywa. Dzisiaj wygraliśmy. Na pewno zwycięstwo oczywiście w sparingu doda nam jeszcze więcej entuzjazmu do pracy, aczkolwiek nie było ono najważniejsze. Natomiast wykonaliśmy dobrą robotę fizyczną, bo to też o to chodziło. Dzisiaj już troszkę w większym wymiarze czasowym, a dlatego oceniam ten sparing na pewno, na pewno pozytywnie.
Udawało się też pomimo raz, że wykonywanych no, w sposób czasami też no, niespodziewany błędów, a dwa, że to też był mecz rozegrany w takim też dość istotnym cyklu całego przygotowania, kiedy zawodnicy też mogli odczuwać te trudy już i zmęczenie, tak, tymi treningami, które odbyliśmy.
No zgadza się, widoczny gdzieś tam jest i, i odczuwalny już pewny poziom, poziom zmęczenia, ale to właśnie na tym, na tym polega obóz, żeby ciężko pracować, żeby być przygotowanym na sto procent do tego najważniejszego momentu, czyli do rozpoczęcia, do rozpoczęcia ligi. Ale jeszcze raz zwrócę uwagę na to, jak, jak drużyna reagowała na, na boisku. Myślę, że po tym meczu można powiedzieć, że, że tworzy się zespół przez duże, duże Z i jako sztab liczymy na to, że zostanie to, to utrzymane. Ta atmosfera mm, ciężkiej pracy na treningach i, i, i ta atmosfera również podczas, podczas meczu, ale również też taka atmosfera budująca, budująca ten, ten zespół. Myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne.